Te, majster, tutaj było dwa razy sześć P C I Express.
No, ale zaraz będzie.
A ja tu w karcie mam jedną ósemkę.
Zaraz będzie.
Się zrobi?
Się zrobi.
Dobra.
Będzie dobrze.
Będzie, majster, dobra to... A wejdzie to to w ogóle tu?
Yy, P C Master Race ze złotym, kurde.
No wejdzie.
No zaraz zrobimy. Zaraz będzie.
Dobra, tu wszystko chyba gra. Złączki wszystkie są.
Panie.
Karta od Laxygena.
Jak ja panu tak zrobię, to panu to będzie ofrunie to.
Zaraz. Zaraz majstrujemy. Wylatuje sześćset sześćdziesiąt z komputera live'owego. Titanium sześćset sześćdziesiąt, a wjeżdża dziewięćset siedemdziesiąt. Ileś tam giga. Trochę lepsza będzie. Laxygen po taniości sprzedał, no to upgrade'ujemy ko-, kompa. Fajnie się rozpina serwer.
Tak jest.
Tylko że złączki nie mamy i wykminiliśmy, że, że tutaj po prostu trzeba odciąć ze starego zasilacza, a tu jest taka dopinana ta.
To się... No i to się tam tam seskownie.
sześć plus dwa, a te dwa to tylko masa.
Ta.
Więc, więc, więc tutaj też się gdzieś tam coś utnie, majster, nie?
Trochę masy. Czyli przewagi jest masy po prostu.
Tak, tak, jest trochę więcej masy.
Tak, tak, tak jak to u nas bywa.
No to przecież te kabelki przeniosą, tę masę będzie. A możemy sobie wziąć masę stąd i z drugiej sekcji zasilania nawet, żeby z tego i z tego.
Mo- można. Można.
Zasilacz ogólnie, żeby się nie myśleli, utrzyma, bo to jest osiemset pięćdziesiąt watów, także Dela, więc to nie ma jakiejś tam lipy.
To jest Dela. To, to je porządne. To, to, to panie takich już nie robią.
No. Upgrade'ujemy. Jakby ktoś pytał, to dwa procesory, nie pamiętam już jakie, kilka kości ramu, które dosyć ciepłe były i tu wywalamy. I czy trzeba pomajstrować, będzie git, będzie pan zadowolony. Zaraz wam pokażemy, jak zmajstrowaliśmy to. Będzie git. No więc, moi drodzy, pobielamy sobie końcóweczki. Ogólnie pójdą termokurczki i tak dalej, więc będzie na bogato. Potrzebujemy trzy przewody dwunastowoltowe i trzy przewody i dwa przewody czarne, masowe, czyli żółte i czarne ogólnie wchodzą nam tutaj do, do tej naszej akcji. E, jako że tutaj miałem złącza dwa razy P C I sześciopinowe, to po prostu sobie rozgałęziłem. Nie wiem, czy one idą na osobnych liniach, czy nie, już nie wnikałem w to, po prostu tak jak było, żeby nie obciążać tych przewodów. Nie robiłem żadnych mostków, tylko po prostu z dwóch przewodów zrobię gdyby jeden. Oczywiście powrót będzie możliwy, jeżeli by była taka potrzeba, aczkolwiek już no nie sądzę, żeby, żeby był powrót tutaj do jakichś jedno, sześciopinówek.
Raczej nie.
Zresztą można kupić przejściówki, tylko że to by się wiązało z wyjściem z domu, a ja nie wyjdę z domu, jak na porządnego nerda przystało, więc wiecie, no, lutuję sobie jak, jak się da. Także tutaj mamy rozwalone złącze sześciopinowe i teraz dwa dodatkowe piny, tak jak mówiłem, ze złącza e, drugiego, które było obok. Pobielimy sobie je. Końcówkę ze starego jakiegoś tam mamy e, zasilacza Shifteka, który mi wyjechał po iluś tam latach, nie wiem czemu. No w sumie przeżył z dziesięć lat. osiemset pięćdziesiąt szefa.
Także to nie, nie ma zasilaczy z czarnej listy. Elektroda możecie być spoko-, możecie być, wiecie, spokojni. Nie mamy tutaj czarnej listy. Dobra, pobielone. Teraz drugą stronę bielimy. Zobaczcie, złoty tutaj już. Drugi przewód, tak jak mówiłem, tutaj te dwa piny dodatkowe to jest po prostu masa. Zobaczcie, tu jest w ogóle termokurczka, będzie tutaj ogólnie no na bogato będzie, powiem wam. Wszystko może załatamy tak, że ładnie to się później schowa pod termokurczką i nie będzie zbytnio tego nachalnie widać, więc, więc teraz bielę tą końcówkę.
Będzie estetycznie.
Względnie.
Estetycznie.
Tutaj, moi drodzy, warto sobie podłożyć jakiś kawałek czegokolwiek, żeby wam w razie jakby cyna gdzieś skapnęła, to żebyście później nie szukali, gdzie poluntować to na płycie. I zobaczcie, w miarę na bogato cyny, żeby to było wszystko dobrze się chyciło. Teraz nasuwamy termokurczki na wszystkie nasze przewodziki. Zaczynamy od którychkolwiek.
A gdzie masz gofra?
Fajnie. Za dużo termokurczki daliśmy.
Tylko troszkę. Dawaj hotera.
No. No się nie skurczą na tyle. A,
Skurczą się. O, ładnie się kurczą.
jak jajka w zimnej wodzie, no.
<laughs>
Aczkolwiek są za duże trochę, no to trzeba przyznać. Ale jakoś już tak były mniejsze, nie wiem czemu nie wziąłem. Ale jakoś idzie. Aha, ha, ha, jakie ciepłe. Ciekawe czemu. No i teraz nasuwamy, jakby to miało być.
Teraz nasuwamy oplot na wszystko. I tak, i potem
Czyli łoplot pierw. A, bo on jest tak. Tutaj nigdzie nie mamy zwad.
on jest.
Nagrywasz tu?
No nagrywasz.
Nie, bo nie wiedziałem, czy trafiasz. Czyli teraz wszystko w oplot powinno wejść.
Musi wejść. To jest. Aha. Nie wejdzie?
Czekaj, może poślinie.
No to
Termokurczka też nie za bardzo wchodzi.
za mała. <laughs> No to tyle starczy.
No i teraz trzeba tutaj trochę zagafrować. Ten gafer tak tutaj o. No panie, fabryka.
No.
Zaciśnięte jest. Nie ucieknie. Nie no. No.
No jakby większej użył.
I to trzeba trochę. Chociaż nie, to nie gradoli, bo to i tak są puste piny.
To są puste. To, to ci nic nie zrobi.
To to chowamy. No to nasza robota wyszła całkiem taka do bani, ale zadziałać ma. Nie, ale powiem ci tak w skali od jednego do dziesięciu.
To można. Trzymaj tam za końcówkę.
Taki gruby wąż.
O! Ha, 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 ha.
Teraz jest ideolo. Nie, teraz to takie naprawdę od jeden do dziesięciu solidne dwa. Takie solidne, naprawdę.
No.
Nie no, myślę, że ładnie wyszło. A jeszcze będę bardziej się cieszył, jak ta karta odpali w ogóle.
Pokaż ten cały przewodzik. Tu, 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 tu i tu. No i tam dalej tam.
No. No to wsadzamy.
Lepszy jak oryginalny.
Tak jest, wsadzamy kartę i zaraz zobaczymy, czy to działa.
Karta wejdzie, jak nie, to się urżnie coś.
Tu jest niepotrzebne trochę takie, to się wycina to.
No. Tak robiłem raz w jednym kompie. Tu miałem takie na dyski.
Ja w niejednym, stary.
I wycinałem to.
Ja też, na dyski, no. I kładę się na podłodze, tak w sensie, nie? Pewnie. Tak o na kompie.
Nie, nie miałem tyle dysków.
Aha.
Od, od samej ziemi do, do, do samej góry. Tą kartę bym już lekko przykręcił, czy tu nie trzeba.
Nie, tu nie przykręcasz w ogóle.
Aha. Tu wystarczy to i zacisnąć, tak?
Jakby jeszcze równo weszła, o.
No i sik.
I to tu się tym dociska też.
I to się tu tam dociska. Załącz ten. I co się nie... A, nie zaciśnie się, bo karta jest duża.
Error!
Oj, oj, oj. Tu to trzeba tym plasticzku tu naciąć coś.
A ten, ten w ogóle nie wiem, czy to potrzebne jest, to całe to.
Ten cały plasticzek, po co?
No w ogóle niech to otwarte będzie, lepsza wentylacja, przecież patrz, cyrkulacja będzie.
No.
No, to, to tak. To producent źle tu pomyślał, to musi być otwarte. Nie ma czujnika żadnego?
Nie ma.
Tylko tu jest czujnik. No, to tak, tak musi.
A jakbyś odkręcił ten plastik, tu dwie śrubki, to nie zamkłoby się?
Nie, no bo o tym się chyba przyczynia. No, spróbujmy.
Nie. Tu się, o to tu, w tym miejscu się opiera, o. Tu tylko.
Tu, tu tylko?
No, ja bym to na...
A to to trzeba wyrezać, panie, dremelem. Albo panie, co ja się będę dremelem, to się tym tu wyharata lekko.
No.
A to harat, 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 a jebut. A, harat.
No dremelem było, byłoby trochę estetyczniej.
Harat. Tak uważasz?
Ale czemu aż tyle? Kurde, wystarczy.
Żeby, wiesz, żeby dwa razy nie podchodzić do tematu.
Aha. Przeróbka, tuning.
Nie, nie, peper. Ups. No i metal przeszkadza.
Co? I teraz się powinno zamknąć.
No nie, metal przeszkadza.
A jeszcze tu. To jeszcze metal trzeba.
To ten metal trzeba wydać, a to dremelkiem już możemy.
Safety first.
U nas to raczej second to.
<laughs> Safety is our priority. O, o, o.
No i resztę trzeba wyrwać.
Ale się trzeba wyrwać delikatnie na pałę kombinerkami.
Delikatnie na pałę. Wszystko było wymierzone.
Znaczy tak, wszystko było na oko wymierzone.
Tak jest.
My Polacy mamy dobre oka.
Dobre oko. No i teraz sprawdź.
No. <laughs> Dali. Teraz to trzeba wyrezać.
Jeszcze ta
No.
się opiera. No, opiera się trochę. Trzeba to obciąć już.
A bo to niepotrzebne, to producent dał, widzisz, dwa, to jest zapasowe pewnie.
<laughs> Tak właśnie. Producentowi się nie śniło, że takie karty będą w tym siedziały.
Producentowi się nie śniło, że taki kreator się do tego dopadnie. Au!
Dalej jak zobaczy ten film, to <laughs> od razu ci pewnie coś zaproponują. Jakieś stanow- stanowisko montażowe, czy coś czeka dla ciebie.
Leczenie?
Mhm.
A, znaczy tu delikatnie na oko. Tu. Coś się jara?
Jak w Elpenie na kablach tam śmierdzi. Mm.
Coś to nie chce wyjść.
A tam jak nie chce.
Nie ma podejścia.
No to już chyba wystarczy, ci powiem.
Ale wiesz co, bo to wystarczyłoby tutaj wziąć porządnie. A.
Ja nie wiem, czy już by tam nie wystarczyło to, co zrobiłeś.
A. Tu delikatnie. A.
Z precyzją chirurgiczną.
Tak jest.
Z precyzją ginekologa.
Kurde.
Co jeszcze?
<laughs> Dalej tutaj. To czekaj, to jak ja to urwę, to to się nie będzie trzymało w ogóle na tym.
Mówiłem, cały ten plastik odkręć i wywal.
O!
Ała!
<laughs> Masz okulary przecież.
No.
No jest. I, aha, a widzisz, a bo tamto służyło do dociskania tej karty. Teraz się ona... Nie, no tym się dociska.
No dociska się.
Tylko tym trochę mniej. Ale jest idealnie.
No, panie.
Uuu, i teraz nasza magiczna wtyczka.
Jest ideolo, wtyczka zrobiona.
Nasza wtyczka magiczka teraz.
Teraz jeszcze, żeby ten komp zadziałał i będzie miód malina.
I streamik, moi drodzy, będzie jak ta lala. Ty ja pasy na pasku wymieniamy, czy nie w końcu?
A masz pastę?
Nie tak.
Możemy wymienić. Jak tu się chłodzenie zdejmuje? Tylko tak?
Okręca. O, cztery śruby są.
No, masz wkrętarki.
Wow. Ale to z dwa lata temu było wymieniane.
<laughs> Serio? O, to dobra, to tego już nie kręcę. <laughs>